Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić produkt Visanto, jakim jest zliofilizowany, sfermentowany sok z buraka. Burak to takie nasze czerwone złoto, odkąd chyba pamiętamy, burak zawsze królował jako warzywo na polskich stołach i słusznie. A prozdrowotne własności sfermentowanego soku z buraka są nie do przecenienia. Składniki zawarte w sfermentowanym soku z buraka mają zbawienny wpływ na funkcjonowanie całego naszego organizmu. Zawiera on bowiem bakterie wspomagające na przykład działanie flory jelitowej. Sfermentowany sok z buraka wykazuje wspomagające działanie w różnego rodzaju anemiach, wspomaga działanie całego układu krążenia krwi, zapobiega powstawaniu skrzepów, przeciwdziała powstawaniu miażdżycy, a wspomaga funkcjonowanie wątroby, czy wręcz ją regeneruje, ma duży wpływ na całą regulację przepływu żółci, ma także działanie przeciwzapalne, jest świetnym przeciwutleniaczem, ma działanie odkwaszające, przeciwdziała stanom zapalnym. Właśnie sfermentowany sok z buraka ma niezwykle pozytywne działanie, szczególnie w odniesieniu do ciśnienia krwi i regulacji ciśnienia krwi. Znacząco poprawia też tolerancję na silny wysiłek. Zwrócić należy uwagę na doniesienia naukowe wskazujące na działanie przeciwnowotworowe sfermentowanego soku z buraka. Działa on też regulacyjnie na poziom stężenia cholesterolu i trójglicerydów. Sfermentowany sok z buraka zawiera całe spektrum witamin, minerałów, jak również dziesiątek innych naturalnych składników, jak na przykład betaina, błonnik. Zawiera też ogromne bogactwo niezwykle pożytecznych i potrzebnych nam bioflawonoidów. Prawidłowo sfermentowany sok z buraka, można powiedzieć, jest jednym z najlepszych naturalnych suplementów diety. A tak jak sok z kiszonej kapusty powoduje też normalizację flory bakteryjnej jelit, a to z kolei, jak wiadomo, ma bezpośrednie przełożenie na nasz ogólny stan zdrowotny, na odporność całego naszego organizmu. Sfermentowany sok z buraka działa więc tak bardzo ogólnoustrojowo. Zliofilizowany, sfermentowany sok z buraków Visanto charakteryzuje się niebywałą czystością mikrobiologiczną i chemiczną. Do stworzenia tego produktu używane są buraki, które, jak to kolokwialnie mówimy, nigdy nie widziały jakiegokolwiek herbicydu, pestycydu czy jakiegokolwiek innego środka chemicznego do ich pielęgnacji.
W procesie tworzenia tego produktu usuwane są różnego rodzaju patogeny powodujące pleśnienie soku. Pojawienie się pleśni dyskwalifikowałoby taki sok do użycia go do produkcji tego naszego suplementu. Czy można samemu robić sok z buraka? Oczywiście, że można, ale należy się wtedy jednak upewnić w sposób taki absolutny, że buraki, z których chcemy zrobić sok, są pozbawione jakichkolwiek zanieczyszczeń, jakichkolwiek pozostałości herbicydów, pestycydów czy jakichkolwiek innych substancji chemicznych. Należałoby się również upewnić, na jakiej glebie te buraki były uprawiane. Czy przed uprawą dokonywano odpowiednich płodozmianów. Jeśli chodzi o jakość otrzymanego potem sfermentowanego soku z buraka, jest to bardzo ważne. Muszę tutaj podkreślić, że produkt ten to nie jest sproszkowany burak. To nie jest proszek z buraka, który ma się po prostu nijak do tego produktu. Jakkolwiek zawsze namawiam Państwa na porównywanie różnych produktów, to bardzo proszę tego produktu nie porównywać z produktami, które są zwykłym, wysuszonym proszkiem z buraka, jak to niestety często się zdarza. Tutaj mamy do czynienia z bardzo skomplikowanym procesem liofilizacji. Konieczne w tym procesie jest wytworzenie bardzo niskiej temperatury, nawet do około minus 40 stopni oraz jednocześnie wytworzenie wysokiej próżni. Jest to niezwykle drogi proces, ponieważ wymaga on ogromnego nakładu energii. No i teraz najważniejsze. Żeby uzyskać największą korzyść z soku sfermentowanego, soku z buraka, niezwykle ważne dla zachowania wysokiej jakości jest sposób uprawy tych buraków. Specjalny sposób uprawy buraków, które stosowane są do wytworzenia tego produktu, specjalny sposób obróbki biologicznej soku z buraka przed liofilizacją, powoduje właśnie jego unikatowy skład, niemożliwy do uzyskania metodami domowymi. Tutaj chodzi głównie o jakość produktu. Takiej jakości nie da się otrzymać w warunkach domowych. Stąd właśnie oferowany Państwu produkt spełnia wszystkie wymagane warunki, żeby zapewnić jego unikatową jakość. Dlatego nie ma w nim też żadnych stabilizatorów, stearynianu magnezu, dwutlenku tytanu, czy innych jeszcze sztucznych pigmentów, przeciwzbrylaczy, talku itd., itd. Ja bardzo sobie cenię jakość i przykładam do niej bardzo dużą wagę. Mam nadzieję, że ten produkt spotka się z takim Państwa zainteresowaniem, jak się spotkał z moim. Dziękuję Państwu bardzo.